Wiele osób do tutaj spółdzielni mieszkaniowej, a szczególnie do mojej osoby zwraca się o podłączenie budynków mieszkalnych lub też użyteczności publicznych i innych, i innych. Tutaj pani Karpińska, dyrektor szkoły numer jeden, zwracała się do mnie o podłączenie do naszych sieci ciepła. Pada też również pytanie, co pan robi, że w spółdzielni jest tak tanie ciepło. Odpowiadając Państwu stwierdzam, że w spółdzielni ciepło nie jest tak bardzo tanie. Mając na uwadze tylko producentów i dostawców w Gołdapi, jesteśmy najtańszym dostawcą ciepła i na dzień dzisiejszy tutaj Państwu przedstawię konkretne opłaty i konkretne stawki ciepła, które są w spółdzielni mieszkaniowej. Na dzień dzisiejszy za centralne ogrzewanie potencjalny mieszkaniec za metr kwadratowy płaci trzy trzydzieści brutto. Za podgrzanie wody siedemnaście złotych brutto, zaś jeszcze w podgrzaniu wody, w podgrzaniu wody jest opłata stała, dlatego że nasze sieci cały czas przez dwadzieścia cztery godziny funkcjonują. W każdej chwili mieszkaniec, przyjeżdżając na przykład z dotacji, może pobrać tą ciepłą wodę i umyć się nią. Jeżeli chodzi o koszt ciepła, koszt jednego gigadżula w opłacie dwuczłonowej, to netto, bo tutaj pan prezes netto porusza, to ta cena na dzień dzisiejszy wynosi czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt złotego, a opłata za jeden megawat, podaję konkretnie, proszę Państwa, netto dziewiętnaście tysięcy sześćset czterdzieści dwa i dziewięćdziesiąt groszy. To tutaj, to tutaj, jeśli chodzi o sprawy związane cenowo. Jeśli chodzi o podłączenie innych odbiorców, to z informacji, jakie posiadamy, proszę Państwa, wszelkie jednostki samorządowe oraz inni odbiorcy mieli podłączyć się tutaj do kotłowni centralnej, które tutaj prywatny inwestor wykonuje. Nie było rozmów, proszę Państwa, na temat podłączenia szkół, wspólnot mieszkaniowych lub innych, innych tutaj podmiotów ze strony Urzędu Miejskiego. Dlatego też spółdzielnia, oświadczam, nie będzie na siłę zabierać konkurencji odbiorców. Nie będzie na siłę. I, ale zapraszamy do rozmów pana burmistrza, samorząd, czyli Radę Miasta, odbiorców sieci ciepła. Jeśli wypracujemy odpowiednie warunki, to oczywiście nie mówimy nie. Nie mówimy nie. Odnosząc się, bo też jesteśmy tutaj osobą, która odbiera ciepło z pecu, otrzymując taryfę i, i tutaj jakby odnosząc się do ceny ciepła z pecu, byłem zaskoczony, bo wszystkie informacje wcześniej były trochę inne, że tak wysoki procent wzrostu ciepła. Jednakże i na szczęście To znacząco nie wpłynie na kształtowanie ceny spółdzielni mieszkaniowej, ponieważ do pecu mamy podłączone tylko dwadzieścia mieszkań. I to mówię na szczęście. Na tysiąc dwieście sześćdziesiąt mieszkań, które mamy ogółem w spółdzielni. Trudno mi się odnieść do ceny, ponieważ nie dysponuję dokumentacją i nie mam wpływu na kształtowanie ceny. Ale, proszę Państwa, cena ciepła to nie jest cena tylko opału. I tutaj nadmienię, myślę, że w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent wszystkie składniki, co wpływa na cenę. I to jest oczywiście ten wsad ciepłowniczy, jakim jest opał, sprawność urządzeń w szerokim tego słowa znaczeniu, podatki od nieruchomości, czyli podatki gruntowe, podatki budynkowe, podatki od sieci przesyłowych, wieczyste użytkowanie i tak dalej, i tak dalej. Opłaty środowiskowe, Urzędu Dozoru Technicznego, badań stanowis-, stanowiskowych pracy i tak dalej, i tak dalej. Płace pochodne, sprawność sieci przesyłowych, czyli straty przesyłowe. Położenie, proszę Państwa, miejscowości jest bardzo znaczące. I jeśli chodzi o położenie geograficzne Gołdapi, jest bardzo niekorzystne dla kształtowania ceny. Jest to piąta strefa. Jest to piąta strefa, podkreślam. Odległość od potencjalnego dostawcy opału jest bardzo ważna. Warunki umowne z dostawcami opału i producentami opału. Transport, inwestycje związane z poprawą infrastruktury, energia elektryczna i woda i kanalizacja. To są podstawowe takie czynniki składowe, które wpływają na cenę ciepła. Podsumowując tutaj, bo niektórzy twierdzą, że tak tanio jest w spółdzielni, to mówię Państwu, że spółdzielnia w ostatnim czasie wykonała bardzo szeroki zakres związany z produkcją ciepła i to właśnie wpływa na kształtowanie ceny ciepła. Chciałem też tutaj zaproponować i zaprosić, chcąc analizować, jakby porównywać, bo sporo mieszkańców tutaj się zwraca do mnie, ja nie wiem, co nawet mam tutaj odpowiadać bez porozumienia z, z przedsiębiorstwem P E C u, z panem burmistrzem, bo to są jednostki niektóre podłączone jakby do jednostki Urzędu Miasta, czyli jakby tutaj gminy. I chcąc porównywać jakby tutaj państwo, wszystkich państwa zapraszam, pana burmistrza, wszystkich radnych, Rady Miejskiej, Rady Powiatu, osoby zainteresowane do obejrzenia naszych ciepłowni. Najlepiej, żeby było to w jednym czasie. Po obejrzeniu będziecie mieli państwo i mogli sami ocenić i porównać z jednostkami, które innych, w innym jakby aspekcie produkują ciepło. Myślę, że to będzie, bo jak ja bym przedstawiał, to by było stronnicze, ja jestem konkurencją, dlatego też zachęcam, żeby były to wasza ocena, wasz, z waszej strony i myślę, że, że to przyniesie efekty. Odnosząc się do sprawy drugiej, jeśli chodzi o sprawy związane z tym, co pan burmistrz powiedział, że spółdzielnia nie chciała iść w kierunku ukształtowania jednej spółki.
Proszę Państwa, głęboko ja byłem prezesem w tym czasie i może, że dobrze, że byłem. Głęboko żeśmy przeanalizowali audyt, który wykonany został przez spółkę Juwa z Białegostoku i powiem Państwu, że od razu podjęliśmy decyzję, że nie idziemy tą drogą. Dzisiaj, proszę Państwa, może stwierdzę, może nie, ale może byśmy byli w tej samym miejscu, co Państwo. Dlatego też nie poszliśmy tą drogą i nie dlatego, że nie chcieliśmy, tylko po prostu nasza odwaga i analiza głęboka pozwoliła na zrealizowanie innego kierunku i myślę, że tutaj wiele dobrego zrobiliśmy w kierunku gminy, bo powiem tylko, że w miejscowości uzdrowiskowej mamy zainstalowano już ponad dwa tysiące dwieście metrów kwadratowych instalacji słonecznych. Ponadto spalamy drewno, ponadto ekologicznie spalamy węgiel, na to dostaliśmy ogromne dotacje i z tego myślę, że powstała taka cena, a nie inna. Dziękuję bardzo.
Czym innym jest cena ciepła, a czym innym jest obciążenie generalnie również spółdzielcy, bo do tej ceny ciepła jeszcze trzeba dodać na przykład, bo to nie pan prezes osobiście spłaca kredyt, tylko spółdzielcy spłacają kredyty oraz inne. Jeszcze raz, panie prezesie, sekundkę. Proste porównanie obciążeń za samo ciepło spółdzielni i pecu nie ma najmniejszego sensu, jeśli rozmawiają fachowcy. Natomiast jeśli chcemy się bawić w populizm, to oczywiście możemy się pobawić. Jak się doliczy wszelkie inne opłaty związane z tym, co obciąża również spółdzielcę, mieszkańca Gołdapi, i te opłaty nie dotyczą wyłącznie cen za ciepło czy za ciepłą wodę, ale również inne, na przykład obciążenia kredytowe, to wtedy może okazać się, że te proporcje są zupełnie odwrotne. Także zanim Państwo tak entuzjastycznie, część z Państwa przyjmą to, co niektórzy Wam tutaj przekazują, to dobrze byłoby taką głęboką ekonomiczną analizę przeprowadzić związaną z wszystkimi czynnikami, a nie tylko z prostym porównaniem, ile się płaci za metr kwadratowy ogrzewanego mieszkania w spółdzielni i na przykład w tych mieszkaniach, gdzie ciepło dostarcza P E C. Bo w spółdzielni jeszcze dochodzą różne inne obciążenia, które w efekcie obciążają kieszeń spółdzielców. Także jeśli mamy się tak przerzucać, szkoda naszego czasu moim zdaniem na tego typu populistyczne działania.